Można wysunąć każde roszczenia, tylko jeszcze trzeba je wyegzekwować. I Polska po pierwsze nie wysuwa żadnych roszczeń, ale gdyby komuś przyszło do głowy, żeby je wysunąć, na przykład wobec Niemiec, to przypuszczam, że niemiecka odpowiedź mogła być podobna do tej, jakiej Stalin udzielił delegacji polskiej w takiej anegdotce. Delegacja polska przyjechała do Stalina, żeby Rosja przekazała Polsce Lwów i Kijów. Stalin się bardzo zafrasował i powiedział: słuchajcie, Lwów to my nie mamy, a Kijów to możecie dostać ile tylko chcecie. Przypuszczam, że niemiecka odpowiedź byłaby podobna, zwłaszcza że w 1998 roku, kiedy nowym kanclerzem Niemiec został socjaldemokratyczny polityk Gerhard Schröder, w jednym ze swoich pierwszych przemówień powiedział, że okres niemieckiej pokuty dobiegł końca już w 1998 roku, a więc prawie 10 lat temu. Także występowanie w tej chwili to jest taki refleks szachisty, l'esprit d'escalier, Francuzi mówią. Niestety obawiam się, znaczy powiedzieć oczywiście możemy wszystko, ale wyegzekwować chyba się nie da nic.